Doktor Katarzyna Jastrzębska jest specjalistą ortodontą. Od ukończenia studiów wzbogaca swoją wiedzę i umiejętności, uczestnicząc w licznych kursach, konferencjach i szkoleniach w Polsce i za granicą, czego dowodem są liczne dyplomy i certyfikaty. Należy do elity stomatologów zrzeszonych w organizacjach ortodontycznych. Ortodoncja to dziedzina stomatologiczna, która w głównej mierze zajmuje się prostowaniem zębów. Leczenie ortodontyczne jest bardzo ważne, gdyż nie tylko służy zachowaniu zdrowych zębów, ale także dobremu samopoczuciu, estetycznemu uśmiechowi, a nawet niweluje niektóre wady wymowy. Starsze dzieci oraz dorosłych ortodonta leczy za pomocą aparatów stałych, czyli metalowych lub estetycznych zamków, które przy pomocy specjalnego kleju przytwierdzone są do szkliwa zębów. Z czasem aparat niweluje problemy nieprawidłowego zgryzu i ustawia zęby w odpowiednim dla nich miejscu. Gumki zakładane na aparat przesuwają zęby tak, by w przyszłości zgryz był idealny. Czas leczenia uzależniony jest od wady zgryzu, a w niektórych przypadkach także od współpracy pacjenta. Warto skonsultować się z ortodontą, jeżeli widzisz u siebie objawy takie jak asymetria uśmiechu, zgrzytanie, ścieranie się zębów, odsłanianie się szyjek zębowych, stłaczanie się zębów, nadmierne odkładanie kamienia. W takich sytuacjach najlepiej od razu skonsultować problem z lekarzem. Na pierwszej wizycie stomatolog przedstawi plan leczenia, byś mógł rozpocząć swoją ortodontyczną przygodę, prowadzącą do pięknego uśmiechu. Gdy dostrzegasz u siebie lekkie wady zgryzu, to innowacyjna metoda leczenia z użyciem niewidocznych nakładek aligner może być najlepszym rozwiązaniem dla Ciebie. Obecnie ta metoda staje się nieodłączną częścią leczenia, głównie w przypadku osób dorosłych. Nakładki są estetyczne i wygodne do noszenia. Metalowe zamki zastąpiono przezroczystą nakładką, którą nosi się przez większość doby. Pacjenci chwalą sobie, że można je zdjąć do jedzenia, picia gorących napoi oraz w chwili higieny jamy ustnej. Czyszczenie i nitkowanie zębów jest łatwiejsze, dzięki czemu zęby są mniej narażone na próchnicę, która często pojawia się podczas tradycyjnego leczenia ortodontycznego. Nakładki nie niszczą szkliwa, bo nic nie jest przyklejane do zębów. Metoda ta skraca leczenie kilkukrotnie w porównaniu do tradycyjnych metod. Nakładki aligner są wygodne i komfortowe w użyciu. Podczas noszenia nakładek ból jest praktycznie nieodczuwalny. Są przezroczyste i dzięki temu prawie niewidoczne. Można je zdejmować wtedy, kiedy potrzebujesz, na przykład podczas mycia zębów, jedzenia lub ważnego spotkania.
Metoda aligner pozwala na zachowanie perfekcyjnej higieny jamy ustnej, ponieważ żadne elementy nie są na stałe przymocowane do zębów. Koncepcja aligner pozwala przesuwać zęby o jeden milimetr co trzy tygodnie. Przy użyciu aparatu stałego jest to możliwe dopiero po dwóch, trzech miesiącach. Skraca to czas leczenia około trzy cztery razy. W wielu przypadkach leczenie nakładkami aligner jest o wiele bardziej preferowane niż leczenie wad zgryzu z użyciem zwykłych aparatów ortodontycznych. Pacjenci cenią nakładki aligner za subtelność, komfort i wysoką skuteczność. Zapytaj lekarza o leczenie ortodontyczne typu aligner. Doktor Mateusz Jastrzebski jest cenionym specjalistą chirurgiem, który zajmuje się przede wszystkim leczeniem implantologicznym i protetycznym. Swoją specjalizację ukończył na oddziale chirurgii szczękowo-twarzowej w Szpitalu Wojskowym we Wrocławiu. Ukończył prestiżowe kurikulum implantologiczne na Uniwersytecie we Frankfurcie nad Menem oraz kurikulum implantoprotetyczne na Uniwersytecie w Północnej Karolinie w Stanach Zjednoczonych. Liczne doświadczenie zdobywa na renomowanych uczelniach i w klinikach stomatologicznych w Polsce, Niemczech i Stanach Zjednoczonych. Potwierdzeniem jego kompetencji są rozmaite i niezliczone certyfikaty oraz dyplomy. Jeśli brakuje Ci jednego lub kilku zębów, to wiesz, jak jest to krępujące. Brak zęba widocznego przy uśmiechu może mieć wpływ na nasze samopoczucie i pewność siebie, ale nie tylko. Utrata jednego zęba może powodować rozchwianie sąsiednich zębów i stopniowe przekrzywianie ich w kierunku przerwy międzyzębowej. Utrata kilku zębów powoduje zaburzenie procesów żucia, problem z gryzieniem i ma zły wpływ na prawidłową pracę układu pokarmowego. Na szczęście jest na to rozwiązanie. Dla większości z nas most kojarzy się z konstrukcją nad rzeką, a most stomatologiczny to najtańszy sposób na ukrycie braku zęba bez potrzeby zakładania protezy. Można go zastosować, gdy brakuje jednego lub kilku zębów w przestrzeni między zębami. W tym gabinecie stomatolog pomoże wybrać odpowiedni materiał i kolor, dopasowany do naturalnych zębów. Most osadzany jest na filarach, czyli zdrowych zębach lub implantach. Przed założeniem mostu należy przygotować zęby, które będą służyły jako filary pod jego założenie. Most może bardzo długo służyć, pod warunkiem, że pacjent będzie dbał o higienę jamy ustnej. Wyobraź sobie, że po kilku wizytach odzyskasz pewność siebie i będziesz częściej się uśmiechać. Najbardziej zaawansowaną protezą jest overdenture. Osadzana jest na korzeniach własnych zębów lub na implantach. Dzięki specjalnym zamkom ma najlepsze trzymanie w jamie ustnej spośród wszystkich protez. Dzięki temu jest bardziej stabilna, nie przemieszcza się i zapewnia tym samym lepszy komfort użytkowania. Zatrzask na implantach powoduje, że proteza mocno przywiera do dziąseł i daje odczucie posiadania własnych zębów. Proteza overdenture wyjątkowo poprawia komfort mówienia i przeżuwania pokarmu.
Jest wiele dobrych rozwiązań zastąpienia braku w uzębieniu, ale tylko z implantem będziesz czuł się tak samo komfortowo jak z prawdziwym zębem. Zakładać implanty mogą tylko wykwalifikowani specjaliści. Dlatego w tym gabinecie stomatolog dobierze odpowiedni materiał i rodzaj implantu, dostosowany indywidualnie dla każdego pacjenta. Implant to tytanowy korzeń zęba, który ma kształt stożka lub cylindra. W pierwszej kolejności w miejsce brakującego zęba wkręca się tytanową śrubę, która potrzebuje do sześciu miesięcy na zespolenie z kością. Dopiero po tym okresie można założyć koronę, która nie będzie wyróżniać się od pozostałych zębów. Implant wraz z koroną to najtwardszy materiał zastępujący ząb. Utrzymywany w higienie będzie służyć do końca życia. Wygląda tak samo prawdziwie jak pozostałe zęby. Nigdy się nie obluzuje podczas uśmiechania, mówienia czy jedzenia, jak to może mieć miejsce w przypadku protez ruchomych. A o implanty dba się jako własne zęby. Implanty to również inwestycja w zdrowie naszego ciała. Poprawia się praca układu pokarmowego, gdyż znikają problemy z rozgryzaniem pokarmów. Mimo wyższych kosztów pacjenci wybierają implant jako najlepsze rozwiązanie, ponieważ tylko implant jest jak zdrowy ząb i jest gwarancją pełnego uśmiechu. Higienistki zadbają, by takie zabiegi jak skaling czy wybielanie były przyjemnością. Zespół lekarzy stomatologii Jastrzębscy oprócz fachowej wiedzy i umiejętności praktycznych wyróżnia się dużym wyczuciem estetyki pięknego uśmiechu.
Kamień nazębny i płytka nazębna rozwija się cały czas. Powstaje z bakterii, resztek jedzenia i śliny. Ulega przebarwieniu w zależności od tego, co spożywamy. Kamień nazębny może mieć różne odcienie. Barwa jego jest ciemna, pogłębiona przez spożywanie herbaty, kawy i palenie papierosów. To one zabarwiają kamień na żółty i brązowy odcień. Aby zminimalizować działanie płytki nazębnej, należy szczotkować zęby przynajmniej dwa razy dziennie. Kamień jednak powstaje nawet u pacjentów, którzy bardzo dbają o zęby. Z czasem kamień przyczynia się do powstawania próchnicy i przesuwa dziąsła, powodując paradontozę, chorobę odsłaniającą szyjki zębowe, które są bardzo narażone na ubytki. Jedynym sposobem na pozbycie się kamienia nazębnego jest zabieg w gabinecie stomatologicznym.
W tym gabinecie wykonywany jest kompletny zestaw usuwania kamienia nazębnego, który składa się z kilku etapów. Najpierw wykonuje się skaling, który usuwa kamień nazębny za pomocą skalera ultradźwiękowego. Odpowiednia końcówka skalera, przyłożona do powierzchni zębów pokrytych kamieniem, emituje ultradźwięki i mikrodrgania z bardzo wysoką częstotliwością, co powoduje kruszenie i odpadanie kamienia.
Kolejnym etapem jest piaskowanie, które polega na usuwaniu przebarwień i osadów. Zalecane jest szczególnie osobom palącym i pijącym dużo kawy czy herbaty oraz osobom noszącym aparaty ortodontyczne. Do tego celu używamy specjalnego urządzenia zwanego piaskarką. Strumień wody pod ciśnieniem zmieszany z odpowiednim preparatem w postaci piasku dociera z łatwością do przestrzeni międzyzębowych i usuwa zanieczyszczenia. Następnie wszystkie powierzchnie zębów przy użyciu past polerskich czyści się i poleruje gumkami i szczotkami o odpowiednich kształtach. Oczyszczona i gładka powierzchnia zębów utrudnia ponowne osadzanie się płytki nazębnej. Na koniec zalecamy fluoryzację, która wzmacnia szkliwo i chroni przed próchnicą przez około pół roku. Profesjonalny zabieg polega na nałożeniu na oczyszczone zęby preparatu z dużą ilością fluoru. Zabieg usuwania kamienia nazębnego jest bezbolesny, krótki i tani, a po nim Twój uśmiech odzyska dawny blask. Stomatologia Jastrzębscy jako jedna z pierwszych w Polsce stworzyła cyfrową pracownię protetyczną. W trosce o najwyższą jakość wykonywanych prac wyposażono ją w najnowszy sprzęt. Większość uzupełnień protetycznych wykonujemy na miejscu z użyciem cyfrowych technologii. Posiadamy między innymi skaner wewnątrzustny cerec, frezarki i piece oraz drukarkę trzy D. Aby sprostać oczekiwaniom i wychodząc naprzeciw nowościom, technik dentystyczny Patrycja Rudzik-Sikora nieustannie podnosi swoje kwalifikacje. Długotrwały ból zęba najczęściej spowodowany jest obumieraniem miazgi i wymaga leczenia kanałowego. Jeszcze nie tak dawno leczenie kanałowe kojarzyło się z niekomfortowym i bolesnym zabiegiem. Pacjenci często decydowali się na metodę szybszą i tańszą, jaką jest wyrwanie bolącego zęba. W dłuższym okresie luka, jaka pozostanie, doprowadzi do rozchwiania zębów i ostatecznie zmusi pacjenta do korzystania z droższych metod protetycznych, takich jak mosty, protezy czy implanty. Obecnie używa się skutecznych środków znieczulających, które niwelują ból. Jednak nieodłącznym narzędziem, które dokładnie mierzy długość kanału, jest endometr. Tylko dzięki niemu lekarz wie, jak głęboki jest kanał zęba i może precyzyjnie i bezboleśnie przeprowadzić leczenie. Natomiast mikroskop pozwala sprawdzić, czy kanał został poprawnie wyczyszczony. W tym gabinecie używa się endometru i mikroskopu, gdyż są to niezbędne narzędzia potrzebne do profesjonalnego leczenia kanałowego. Warto zawczasu zastanowić się nad leczeniem kanałowym, gdyż ratowanie własnego zęba okaże się lepszą, tańszą i zdrowszą metodą.
W oparciu o swoje wieloletnie doświadczenie, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom pacjentów, Katarzyna i Mateusz Jastrzębscy stworzyli miejsce, w którym dbają o dobór profesjonalnego personelu i najlepszego sprzętu, co przekłada się na najwyższą jakość świadczonych usług na światowym poziomie.
Twój stomatolog radzi. Sposoby na białe zęby. Obecny świat dąży do doskonałości w wielu aspektach życia. Niezwykle ważny jest nasz wizerunek, który odgrywa duże znaczenie zarówno w pracy, jak i życiu osobistym. Aby mieć czyste i zdrowe zęby, należy spożywać pokarmy bogate w wapń, nie zapominając o witaminach, najlepiej pozyskiwanych z naturalnych źródeł. Na zęby zbawienny wpływ ma nabiał. Najlepszym źródłem wapnia są przetwory mleczne, takie jak jogurt, mleko, twaróg czy ser. Niedobór wapnia może powodować kruchość i próchnicę zębów, więc pij mleko. Na zdrowie! Jeśli nie spożywasz produktów mlecznych, wapń znajduje się również w białej fasoli, migdałach, rukoli, szpinaku czy brokułach. Te ostatnie zawierają również substancje chroniące przed paradontozą oraz koenzym Q dziesięć, który wpływa na procesy energetyczne. Brokuły gotowane dłużej niż pięć minut stracą wartości odżywcze. Zielona herbata fluoryzuje zęby i skutecznie walczy z próchnicą, wzmacnia zębinę i szkliwo. Truskawki zawierają spore ilości kwasu jabłkowego, który jest jednym z podstawowych składników past wybielających, ale i one nigdy nie zastąpią profesjonalnego wybielania w gabinecie stomatologicznym.
Truskawki występują zaledwie miesiąc w roku, dlatego najskuteczniejszym rozwiązaniem na białe zęby jest nowoczesna stomatologia, która daje kilka możliwości wybielania zębów. Oto zabiegi, które pozwolą na odzyskanie promiennego uśmiechu. Spektakularne efekty wybielania uzyskamy dzięki metodzie przy użyciu lampy, która rozjaśni kolor zębów nawet o dziesięć odcieni. Zabieg wykonywany jest w tym gabinecie stomatologicznym i polega na aplikacji preparatu wybielającego o bardzo wysokim stężeniu i dodatkowej jego aktywacji za pomocą lamp. Zabieg trwa około godziny. Stosujemy tę metodę przy trudnych przebarwieniach lub jak chcemy osiągnąć skutek wyjątkowo białych zębów. Efekt utrzymuje się do trzech lat. Choć ta metoda jest droższa, to w zamian uzyskujemy rewelacyjne rezultaty w bardzo krótkim czasie. Jeśli Twoje przednie zęby mają przebarwienia, uszkodzenia, są krzywe lub mają szpary, to licówki są sposobem na odmianę wyglądu Twojego uśmiechu. Licówka to cienka porcelanowa płytka, którą przykleja się do powierzchni zęba. Maskuje i zasłania wszelkie niedociągnięcia, które widzisz w odbiciu lustra. Ten gabinet stomatologiczny dysponuje licówkami o bardzo długim okresie wytrzymałości. Przyklejenie do zęba jest bardzo stabilne. Licówki zachowują swój wygląd na długi czas. Porcelana, z której są zrobione, nigdy się nie przebarwia. Jest bardzo subtelna i naturalna.
Wystarczy odpowiednia higiena jamy ustnej oraz regularne wizyty u stomatologa, by utrzymać ten niesamowity efekt. Licówki porcelanowe to najczęstsze zabiegi w stomatologii estetycznej. Dają nieprawdopodobne efekty, a pacjent oprócz idealnego uśmiechu zyskuje dobry nastrój i pewność siebie. Współczesne metody pozwalają na skuteczne leczenie ortodontyczne, protetyczne czy implantologiczne pacjentów w każdym wieku. Zdrowe i zadbane zęby są wizytówką nas samych, a lekarze stomatologii jastrzębscy wiedzą, jak tego dokonać oraz co zrobić, by twój zgryz był estetyczny, funkcjonalny i jak przywrócić piękny uśmiech. Jeśli jesteś pacjentem, który odczuwa strach i dyskomfort przed zabiegiem stomatologicznym, to gaz uspokajający jest dla Ciebie najlepszym rozwiązaniem. Sedacja wziewna jest nieszkodliwą metodą walki z lękiem i bólem w czasie leczenia stomatologicznego. Uspokojenie i relaks pacjent uzyskuje poprzez wdychanie podtlenku azotu i dużej ilości tlenu, co jest bezpieczne nawet dla dzieci. Sedacja zalecana jest dla dorosłych i dzieci, które obawiają się zastrzyków i samego zabiegu. Chwilę po założeniu maseczki nosowej pacjenci czują przyjemne oszołomienie i uspokojenie. Mija obawa zabiegu stomatologicznego, a pacjenci, mimo że są świadomi, łatwiej poddają się leczeniu. Po przebudzeniu pacjenci są zrelaksowani i nie mogą uwierzyć, że tak spokojnie przebiegł zabieg. Obecnie nowoczesna stomatologia nie musi już kojarzyć się z bólem i strachem. Zapytaj lekarza o gaz uspokajający przed rozpoczęciem zabiegu. Wykwalifikowani lekarze, higienistki, asystentki i miły, pomocny personel to tajemnica skutecznego i bezstresowego leczenia, jaką zapewnia zespół stomatologii Jastrzębscy.
Fakty i mity o zębach. Dieta kobiety w ciąży może wpłynąć na zęby dziecka. Fakt. Dieta ciężarnej kobiety ma wpływ na uzębienie dziecka, ponieważ zawiązki zębów rozwijają się już w szóstym tygodniu życia płodu. Rozwój kości uzależniony jest od pokarmu przyjmowanego przez matkę. Dobre nawyki żywieniowe i brak używek przekładają się na zdrowe zęby dziecka i cały jego organizm. Jogurt niweluje nieświeży oddech. Fakt. Już po sześciu tygodniach spożywania jogurtów zmniejsza się ilość siarkowodoru w naszym oddechu. Dodatkowo stan dziąseł ulega poprawie, a płytka nazębna staje się cieńsza. Kola rozpuszcza zęby. Mit. Nawet duże ilości picia coli nie doprowadzą do rozpuszczenia Twoich zębów. Jednak zawarte w niej kwasy mogą powodować erozję szkliwa, którą dodatkowo pogłębia mycie zębów tuż po spożyciu tego napoju. W celu ograniczenia oddziaływania kwasów na zęby należy pić kolę przez słomkę. Alkohol ma dobry wpływ na zęby, ponieważ dezynfekuje jamę ustną.
Mit. Alkohol może doprowadzić do uszkodzenia szkliwa, a następnie do powstania ubytku. Do dezynfekcji zębów lepiej używać sprawdzone preparaty, takie jak płyn do płukania jamy ustnej. Próchnicę zawsze widać. Mit. Widoczna próchnica oznacza problem. Choroba ta w początkowym stadium jest niewidoczna. Rozwija się w trudnych do zauważenia miejscach i drąży ząb w głąb. Dlatego tak ważne są wizyty profilaktyczne, które pozwalają zdiagnozować problem i rozpocząć leczenie we wczesnym stadium ubytku. Z rozmów z naszymi pacjentami wiemy, że jedynym powodem, dla którego nie decydują się na leczenie ortodontyczne, jest jego cena. Dlatego naszym klientom proponujemy rozłożenie tej usługi na raty. Uśmiechu i zdrowia nie przekładaj na później. Zapytaj lekarza o możliwość rozłożenia zabiegu na raty i rozpocznij leczenie już dziś.